Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Żaklina, ze mną dzisiaj jest Michał Tybora, jesteśmy u Michała na siłowni Łodzi. Słuchajcie, dzisiaj chcielibyśmy Wam pokazać najczęstsze błędy podczas ćwiczeń wykonywane przez kobiety. Co ciekawe, te ćwiczenia będzie wykonywał dla Was właśnie Michał.
Czyli tak, pokażemy Wam, co robicie źle w najpopularniejszych widywanych na siłowniach ćwiczeniach.
Zapraszamy. Niezależnie od tego, czy ćwiczycie w domu, czy na siłowni, na pewno chociaż raz w życiu zdarzyło Wam się wykonywać deskę. I teraz pytanie, w jaki sposób wykonywaliście tą deskę i czy był to poprawny sposób? Niestety bardzo, bardzo często jest tak, że właśnie to ćwiczenie wykonywane jest po prostu źle. Michał, bardzo proszę Cię, zaprezentuj pozycję planka. Zacznijmy od poprawnej pozycji, czyli tego, w jaki sposób powinna po prostu ta deska wyglądać. Proszę Cię, żeby Twoje łokcie były ułożone w linii z barkiem.
Jest?
Ok. Tak, linia z barkiem. Unosimy biodra w górę. Jeszcze troszeczkę wyżej. Podwiń proszę miednicę. Ściągnij łopatki. Czujesz napięty brzuch, Michał?
Mhm.
Ok, głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. I teraz począwszy od góry, lecimy z najczęstszymi błędami. To jest poprawna pozycja. Widzę, że no, zresztą widzicie, jak Michał się trzęsie, to znaczy, że jest mu ciężko i właśnie w taki sposób poprawny plank powinien wyglądać. Ok, lecimy teraz niepoprawnie. Dawaj do góry. Bardzo częstym błędem wykonywanym zarówno przez kobiety, jak i przez mężczyzn jest zadarta głowa. Zadrzyj w głowę w górę, rozglądamy się na boki, obserwujemy ludzi, o ten robi źle, tamten robi dobrze. Nie, patrzymy między ręce, głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Dobra, odpocznij sobie chwilę. Drugim bardzo częstym błędem jest złe rozstawienie przedramion, czyli Michał, proszę w górę. Jest to albo zbyt wąskie rozstawienie, albo zbyt szerokie rozstawienie. Ewentualnie możemy wyprowadzać... Co ty tak tutaj tworzysz?
No robiłem ci za blisko, a...
Okej, dobra.
Dobra.
<laughs> Albo wysunięte zbyt mocno w przód, ewentualnie zbyt mocno w tył ramiona. Więc reasumując, bark powinien znajdować się w linii z łokciem. Lecimy w górę.
Tak?
I teraz wygnij odcinek piersiowy, tak żebyś odwrotnie. <laughs>
Poczekaj, bo... Czy ja mogę tak wygiąć odcinek, ale do przodu czy do tyłu?
No nie, chodzi mi o to, żebyś zrobił koci grzbiet taki bardziej.
A, to dam radę zrobić jeszcze.
Tak. Bardzo częstym błędem jest brak ściągnięcia łopatek w pozycji deski, czyli robi nam się tutaj taki garb przysłowiowy. Ściągnij łopatki. Ok, już teraz szybko, bo widzę, że Michał <laughs> ma mały problem. Dawaj jeszcze do góry.
Dobra.
Dawaj do góry, dawaj do góry.
Kurwa, ja już mam problem, niewygodnie w chuj.
Końcowa.
Ostatnia rzecz, wygięcie odcinka lędźwiowego, czyli tak zwana lordoza. Tutaj rozciągamy mięśnie brzucha, napinamy odcinek lędźwiowy i tak naprawdę nie pracujemy mięśniami brzucha, tylko spinamy odcinek lędźwiowy, z tego potem biorą się różnego rodzaju bóle. Także moi drodzy, to są najczęstsze błędy właśnie w pozycji deski. Michał, powiedz, jak było?
Zajebiście.
Przechodzimy dalej. Kolejnym ćwiczeniem, które bardzo często wykonywane jest w sposób niepoprawny, będą pompki w wersji damskiej, drogie panie. A mianowicie, Michał, przejdź proszę do pozycji, takiej poprawnej pozycji i pokaż, jak to powinno wyglądać. Czyli mamy cofnięte barki, ściągnięte łopatki, podwiniętą miednicę, napięty brzuch. Przechodzimy klatką piersiową jak najniżej, z wydechem wychodzimy w górę. I to jest poprawna pompka w wersji damskiej. Natomiast jeżeli chodzi o najczęstsze błędy, dokładnie tak. Czyli zamiast klatką piersiową w dół pracujemy biodrami w dół i wykonujemy taką trochę fokę na lądzie. I absolutnie nie jest to pozycja taka, która będzie dla nas korzystna. Czyli tego nie robimy. Pamiętamy o tym, żeby mieć podwiniętą miednicę, napięty brzuch i ciężar ciała wyniesiony delikatnie w przód. Drugim błędem, jeżeli chodzi o pompki damskie, Michał,
No ja nie wiem, jakie są błędy.
przenieś ciężar ciała do tyłu. Nie, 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 daj do góry biodra. Przenieś ciężar ciała do tyłu i teraz uginaj delikatnie ręce. Tak? Czyli takie modły trochę. To jest błąd. Bardzo często widzę, jak kobiety robią pompki w taki sposób. W taki sposób pompek nie wykonujemy. I trzeci błąd. Skrzyżuj nogi. Krzyżujemy nogi i robimy pompeczkę. Zrób pompkę, żeby to już było takie wszystko. Ta pompka generalnie nie jest aż taka zła, ale skrzyżowane nogi...
Można to zrobić tak.
Słucham?
Pokażę, co może powodować.
Skrzyżowane nogi nie są dobrym rozwiązaniem, dlatego że tutaj generuje nam to nierówne napięcie, jeżeli chodzi o plecy. Ok. To by było na tyle, jeżeli chodzi o pompki. Przechodzimy dalej. Kolejnym ćwiczeniem, które kobiety wykonują bardzo chętnie, ale niestety bardzo często wykonują je źle, jest odwodzenie nogi w tył. W tym wypadku będziemy robić to z minibandem, natomiast bardzo często zdarza się, że to ćwiczenie robimy przy pomocy wyciągu. Michał, proszę pokaż pozycję poprawną, czyli jesteśmy oparci o coś, może to być na przykład ściana, jeżeli ćwiczycie w domu. I teraz co jest istotne? Podwijamy miednicę, napinamy brzuch i odwodzenie wykonujemy, wykonaj odwodzenie proszę. Odwodzenie wykonujemy na nodze wyprostowanej, natomiast nie przeprostowanej w kolanie i wykonujemy je tylko i wyłącznie do momentu, w którym czujemy napięcie pośladka. Tak naprawdę to odwodzenie nie musi być wykonywane na maksa w górę, na tyle na ile Fabryka dała, że tak powiem, tylko do momentu, w którym czujemy maksymalne napięcie pośladka i wracamy. Ok, i teraz najczęstszym błędem wykonywanym przy tym ćwiczeniu jest odwodzenie nadmiernie nogi w tył, co generuje nam zbyt duży przeprost w odcinku, w ogóle przeprost w odcinku lędźwiowym, co tak naprawdę nie jest dobrym rozwiązaniem, dlatego że przy tym ćwiczeniu bardzo istotne jest wystabilizowanie tutaj tego koru, pleców, prawda? Czyli to podwinięcie miednicy, bardzo mocne napięcie brzucha i pracowanie tylko i wyłącznie mięśniem pośladkowym. I teraz proszę pokaż złą wersję. Tak, czyli wyginamy się nadmiernie w odcinku lędźwiowym, próbujemy tą nogą dotknąć jak najmocniej sufitu, dodatkowo sylwetka jest tutaj rozluźniona. Ok? I teraz jeszcze raz poprawnie, żeby wszyscy zapamiętali, czyli nabieramy powietrza, napinamy brzuch, mocno stabilizujemy kor i pracujemy tak naprawdę krótko. Ten ruch do napięcia pośladka jest stosunkowo krótki, ale wystarczający, jeżeli chcemy zaangażować mięsień pośladkowy, a nie dodatkowo napinać lędźwia. Czujesz pośladek?
Zajebiście czuję.
Ekstra. Dziewczyny, kolejne ćwiczenie, które kochacie i uwielbiacie i na pewno bardzo często robicie zarówno w domu, jak i na siłowni. Będzie to ćwiczenie, które nazywa się jak, Michał?
Monster Walk.
Dokładnie tak. Ćwiczenie wykonujemy z gumą typu miniband. Michał, proszę, wykonaj najpierw poprawną wersję, tak żebym mogła się... Dobrze, Michał, pokaż poprawny sposób wykonywania. Mhm. Plecy znajdują się w neutralnej krzywiźnie, biodro jest delikatnie cofnięte w tył, kolana na zewnątrz i wykonujemy ruch. Odstawiamy nogę, dostawiamy. Ok, już tam się zbliżyłeś do Szymona, on się wystraszył. Super. I teraz najczęstsze błędy. Wyjdź proszę biodrem do tyłu i zrób przeprost w odcinku lędźwiowym. Bardzo często jest tak, że wykonujemy bardzo mocny przeprost w odcinku lędźwiowym, co nie jest dobrym rozwiązaniem. To jest pierwszy błąd. Stój, zapraszam. Drugim błędem jest źle wykonywany ruch kolana.
Dobrze, wróćmy do tego wygięcia. Dlaczego jest błędem? Powiedz wszystkim, bo niektórzy może nie rozumieją.
Co jest istotne, jeżeli chodzi o błąd przy wygięciu w odcinku lędźwiowym, tak, generujemy nadmierne napięcie w odcinku lędźwiowym i tak naprawdę nie angażujemy wtedy pośladka w takim stopniu, w jakim powinniśmy, z tego względu, że zbyt mocno angażujemy odcinek lędźwiowy.
Dokładnie. Dobra, co teraz?
Co teraz? Teraz nogi. Pokaż, jak byś wykonał to ćwiczenie w zły sposób, jeżeli chodzi o pracę kolan. Nie wiem, czy teraz nierozsądnie byłoby się obrócić trochę w stronę Szymona. Ok?
Bardziej <laughs> chodziło mi o to, żebyś wziął kolano do środka. Ale okej. Michał, proszę bardzo, co zrobiłeś tutaj źle?
Zmiana poziomu środka ciężkości ciała nie dawała tego samego napięcia w całym ruchu, tak jak w przypadku poprawnie wykonanego ćwiczenia. Nie było to też źle wykonane, ponieważ pośladek nadal pracował, byłem dobrze napięty, ale te zmiany wysokości powodowały utratę napięcia w momentach, kiedy byłem bardziej wyprostowany.
Fantastycznie, okej. A teraz zrób wersję, której od Ciebie oczekiwałam. Dokładnie tak. Jak widzicie, kolana Michałowi schodzą się tutaj do środka. Absolutnie nie wykonujemy tego ćwiczenia w taki sposób. To bardzo mocno szkodzi na kolana. Czyli czego oczekujemy przy tym ćwiczeniu? Tego, żeby kolana były bardzo mocno odwiedzione do zewnątrz. Jeżeli
No.
chodzi o ułożenie gumy, czyli w którym miejscu mamy gumę, tak naprawdę możecie ją sobie założyć nad kolano. Możecie sobie założyć gumę pod kolano, tak jak ma Michał, możecie ją założyć na środek łydki, ewentualnie na kostki. I tutaj w zależności od tego, jak lepiej czujemy, a właściwie bardziej jakiej ciężkości mamy gumę, jakiej mocy. Gumy nigdy nie zakładamy w które miejsce?
Nie zakładamy na kolano, bo będzie nam przesuwać rzepkę i to będzie niebezpieczne.
Dlaczego? Dobrze, Michał, a czy na przykład możemy założyć sobie dwie gumy, czy możemy jedną założyć na udo, a drugą, przypuśćmy, na po...
Możemy nawet założyć 100 gum, jak będą dobrze założone.
Dokładnie tak. Bardzo często jest tak, że na przykład jeżeli dziewczyna już jest dość silna i jedna guma nie wywołuje takiego napięcia, jakie powinna, jeżeli chodzi o czucie mięśniowe, to fajnie jest założyć sobie dwie gumy. Wtedy ja na przykład stosuję taki zabieg u swoich podopiecznych, że zakładam im mocniejszą gumę na uda, a delikatniejszą na dół i one wtedy naprawdę fajniej czują ten pośladek.
Tip dla chłopaków, jakbyście chcieli dłużej wytrzymać, to też załóżcie dwie gumy, jest mniejsze czucie.
Dalej lecimy z mięśniem pośladkowym i tutaj będziemy wykonywać sobie ćwiczenie, które nazywa się glute bridge. Możecie też jakby te wskazówki odnieść potem do takiego standardowego hip thrustu, które też jest bardzo często przez kobiety wykonywane. Pokaż, Michał, proszę poprawną pozycję, jeżeli chodzi o ułożenie ciała. Ok. Leżymy, łopatki są ściągnięte, napinamy brzuch, tak, wciągamy powietrze i wykonujemy ruch bioder w górę. Z całej siły napinamy pośladek i teraz bardzo powoli przechodzimy sobie w dół, łącznie z wydechem i znowu góra.
Mocno napinamy pośladek i dół. Bardzo istotne jest to napięcie pośladka i teraz bardzo częstym błędem, jeżeli chodzi o to ćwiczenie, zarówno jak i o hip thrusty, będzie zbyt duży właśnie przeprost w odcinku lędźwiowym. Pokaż, Michał, teraz wersję niepoprawną. Czyli jak mam nadzieję, że sami widzicie, Michał już tak naprawdę od leżenia zaczyna wyginać się w odcinku lędźwiowym, tak? Rozciąga brzuch i tak na dobrą sprawę pośladek jest tutaj odciążony, natomiast obciążony jest bardzo mocno odcinek lędźwiowy. I to ćwiczenie wykonywane jest niepoprawnie, czyli skupiamy się na tym, żeby ten brzuch został napięty, mocno wciągamy powietrze i wykonujemy ruch pośladkiem w górę z bardzo mocnym napięciem w górze. I teraz może trochę o ułożeniu nóg, bo to jest istotne. W jaki sposób, ja bardzo często spotykam się z takim pytaniem, w jaki sposób układać nogi przy hip thruście. I tak naprawdę, jeżeli chodzi o takie ćwiczenia jak hip thrust, jak glute bridge, ułożenie nóg to jest trochę kwestia indywidualna, bo okej, no w książce możemy wyczytać jedno, natomiast bardzo często jest tak, że w zależności od tego, jak zbudowane jest nasze ciało, tak układamy nogi i tak będziemy generować większe czucie mięśniowe, tak? Bo okej, Michał, teraz powiedz proszę, dlaczego istotne albo nieistotne jest ułożenie nóg, jeżeli chodzi o ćwiczenie typu glute bridge albo hip thrust. I jak te nogi powinny się układać, dlaczego i tak dalej, i tak dalej.
Teraz tak, to tak naprawdę jest to uzależnione od naszych proporcji kostnych, naszych długości poszczególnych części ciała. I jeżeli zachowamy to, co jest najważniejsze w tym ćwiczeniu, czyli w hip thruście, w glute bridge, czyli neutralne ustawienie kręgosłupa i dopięcie brzucha, co wygeneruje odpowiednie napięcie na mięśniach pośladkowych, to później to, czy zaangażujemy więcej grupę kulszowo-goleniową czy pośladki, będzie ustawienie nóg. Jednej osoby będzie to tak, u innej tak, u innej tak, a u innej jeszcze inaczej. Natomiast najważniejsze jest, żeby zachować to, a ustawienie musimy sobie znaleźć sami indywidualnie, czyli wyczuć, w którym ułożeniu najmocniej pracuje nam pośladek.
Dokładnie tak. Z naszej strony to już wszystko. My dzisiaj Wam pokazaliśmy te błędy, które są najczęściej robione właśnie w tych bardzo popularnych ćwiczeniach, które wykonują kobiety zarówno w domu, jak i na siłowni. Mam nadzieję, że ten materiał będzie dla Was pomocny i ciekawy. Michał, dodasz coś od siebie?
I przyszłe wakacje pokażecie wspaniałe, wielkie, ogromne, tłuste, umięśnione sralniki na plażach.
Dokładnie tak.